No cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zobaczymy, jak w ogóle debugować sobie jakieś informacje w konsoli, czyli po prostu zaczniemy używać tych naszych skryptów, które sobie ostatnio tworzyliśmy. Mamy tutaj skrypt tutorial, mamy go dołączonego do naszego gracza i teraz otworzymy sobie go po to, żeby coś zdebugować. Czyli jeżeli chcemy coś wypisać w konsoli, to używamy takiej metody, która nazywa się Debug.Log. Wpisujemy sobie debug, następnie kropas i wpisujemy log. Jak widzicie, tutaj mamy ładne podpowiedzi, więc jeżeli nie chcemy do końca wpisywać tej nazwy, to możemy wcisnąć tabulator i wtedy następuje autouzupełnienie. To jest metoda, więc teraz dajemy sobie nawias okrągły i wewnątrz tej metody będziemy wpisywać to, co chcemy wyświetlić w konsoli. Czyli na przykład ja będę chciał wyświetlić powiedzmy liczbę 12, więc wpisuję sobie 12 i pamiętajcie, że w języku C# każdą instrukcję musimy zakończyć średnikiem. Więc na koniec nawet widzimy tutaj podświetlenie. Jak sobie najedziemy, to tutaj pokazuje nam, że średnik jest expected, czyli musimy dać na koniec zawsze średnik. Zapiszemy. Pamiętajcie, żeby zapisywać skrypty Ctrl S, bo jak nie zapiszecie i przejdziecie sobie do Unity, to wprowadzone zmiany nie będą działać. Jak teraz sobie coś piszę, zobaczcie, to od razu widać, że nasz skrypt nie jest zapisany, ponieważ tutaj u góry przy nazwie skryptu jest taka gwiazdeczka. Więc jak teraz to usunę i zapiszę jeszcze raz, dam Ctrl S, to ta gwiazdeczka znika i to znaczy, że nasz skrypt jest zapisany. Więc co my teraz zrobiliśmy w ogóle? W metodzie start, czyli w tej, która wykonuje się na samym początku i wykonuje się tylko jeden raz dla danego skryptu, chcemy wyświetlić w konsoli tą wartość, którą daliśmy wewnątrz nawiasu okrągłego, czyli liczbę 12 po prostu. No to wracamy sobie do Unity. Zazwyczaj tutaj skrypty muszą się przekompilować, więc chwilę trzeba poczekać. I teraz uruchamiamy sobie play. Nasza gra się uruchomiła i jak teraz klikniemy sobie tutaj na console, to widzimy, że mamy tutaj właśnie zdebugowane, czyli wypisane w konsoli tą wartość 12, którą sobie wpisaliśmy w skrypcie. I jak przejdziemy sobie tutaj niżej, to mamy tutaj takie bardziej dokładne informacje. Znamy tutaj tą wartość u góry, wiemy, jaka funkcja wykonała to i wiemy też, gdzie to zostało wykonane. Widzimy, że to jest w skrypcie tutorial CS, a następnie linia 9. Możemy sobie też na to kliknąć i automatycznie jesteśmy przeniesieni do tej linii kodu. Dobra, to wracamy sobie z powrotem, wyjdźmy z trybu Play Mode. Możemy sobie wyczyścić konsolę, czyli dajemy sobie tutaj clear i wracamy do naszego skryptu, żeby zobaczyć, co jeszcze możemy sobie wypisać. Poza liczbami takimi całkowitymi, czyli pełnymi, możemy wypisać sobie liczby ułamkowe, tak zwane floaty w językach programowania. O tym porozmawiamy sobie już bardzo niedługo, ale żeby zapisać sobie jakąś liczbę ułamkową, na przykład niech to będzie temperatura ciała 36,6 i dopisujemy jeszcze F, ponieważ to jest float.
Jak widzicie, w programowaniu nie używamy przecinka do zapisywania liczb ułamkowych. Przecinek służy do oddzielania argumentów i to jest bardzo ważne. Czyli za każdym razem, jak będziemy tworzyć jakieś liczby ułamkowe, to części dziesiętne będziemy oddzielać za pomocą kropki. To jest ważne. Zresztą jak wpiszecie przecinek, to zaraz dostajemy błąd i widać, że coś tu jest nie tak, ok? Więc używamy kropy. No i teraz jak byśmy uruchomili sobie nasz skrypt, czy też grę, to zobaczymy w konsoli tą wartość 36,6. F to się nam nie wyświetli, to jest tylko dla kompilatora poświadczenie tego, że ta nasza liczba jest liczbą typu float, czyli właśnie liczbą ułamkową. Teraz od razu dam sobie Ctrl D, to jest skrót. Jak sobie przejdziecie na internety i zejdziecie tutaj niżej, to mamy Visual Studio Top Shortcuts, czyli takie najważniejsze skróty i właśnie Ctrl D to jest duplikowanie danej linii kodu. Bardzo często z tego korzystam i Wam też polecam. I teraz będę chciał wyświetlić jakąś inną wartość. Załóżmy, że to będzie jakiś tekst. Jeżeli chodzi o teksty w programowaniu, to zawsze musimy do ich przetwarzania, czy w ogóle zapamiętywania używać, <laughs> do używania musimy używać cudzysłowu. Więc jeżeli chciałbym wypisać swoje imię, to najpierw dodaję cudzysłów i teraz wpisuję na przykład Mateusz. Ok? Cokolwiek byłoby tekstem, musi być wewnątrz cudzysłowu. Dobra, zapisujemy Ctrl S, wracamy do Unity i powinniśmy zobaczyć dwie linie kodu. Czyli wracam sobie tutaj, dajemy sobie play, czekamy chwilkę i zaraz będzie pach. Dobra, mamy to. Mamy 36,6 i pod spodem mamy Mateusz. Działa. Wszystko jest ok. Możemy sobie sklirować. Wracamy do skryptu. Co jeszcze możemy wyświetlać? Bardzo dużo rzeczy. Możemy na przykład też wyświetlać jakieś wyniki działań matematycznych. Załóżmy, że chcemy poznać, ile to jest 12 razy, nie wiem, 17, to po prostu wpisujemy sobie takie działanie. 12 razy 17, teraz wracamy sobie tutaj, klikamy play i w konsoli dostajemy bezpośrednio już wynik, czyli 204. Super. Wracamy z powrotem do naszego kodu i teraz może chciałbym pokazać Wam coś innego. Na przykład mamy takie funkcje dodatkowe, nie musicie tego zapamiętywać, na razie chcę Wam tylko pokazać, co jest tutaj dostępne. Mamy coś takiego jak time, to jest klasa główna czasu. Teraz jak damy sobie kropkę, to wpiszemy sobie time time. I co to oznacza? Jak sobie najedziemy, to dostajemy taką podpowiedź, że to jest czas na początku danej klatki. Czyli jak sobie teraz, powiedzmy, przejdziemy z powrotem do Unity, i uruchomimy naszą grę, to dostajemy 0. I powiecie, dlaczego 0? Ponieważ od czasu uruchomienia całej gry minęło 0 sekund. Dobra? Ale jakbyśmy chcieli sprawdzać sobie po kolei, ile czasu upłynęło od czasu uruchomienia gry, to możemy tą metodę użyć w metodzie update. I wtedy co klatkę będzie nam się pokazywał czas, który upłynął od włączenia gry. Czyli ja sobie przejdę teraz w dół, czyli klikam i wciskam Alt i strzałką w dół sobie schodzę. To też macie w skrótach. I teraz w każdej klatce będziemy debugować sobie ten czas, który upłynął od włączenia gry. No to włączamy naszą grę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I pach, lecą tutaj nam sekundy. Oczywiście w formie dziesiętnej, tak, czyli niepełne sekundy, a też ich część ułamkowa, ale widzimy 8 sekund, 9 sekund, 10 sekund i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to właśnie wygląda. Dobra, sklirujemy i wracamy do kodu. Chcę Wam pokazać jeszcze inne fajne rzeczy. Na przykład, jak mamy tutaj nasz player, prawda? Ma on jak nazwę po prostu player. Jak dostać tą nazwę w skrypcie? No to zobaczmy. Przechodzimy sobie tutaj do skryptu i załóżmy, że w metodzie start chcemy pobrać sobie nazwę tego obiektu. Czyli dajemy sobie debug, następnie log i teraz w nawiasie wpisujemy po prostu name. Dajemy średnik i to zwróci nam nazwę tego obiektu, do którego dołączony jest skrypt. Zobaczmy. Wracamy, dajemy sobie play. No i cyk, zobaczcie, dostaliśmy tutaj nazwę player, bo ten skrypt jest dołączony do naszego gracza, który ma nazwę player. Ale jeżeli wzięlibyśmy ten skrypt i dołączyli na przykład do karabinu i teraz powiedzmy tutaj w graczu wyłączymy na chwilę ten nasz skrypt, dajemy sobie play, to teraz w konsoli powinniśmy zobaczyć nazwę machine gun, ponieważ na chwilę obecną tylko ten skrypt na karabinie jest włączony i aktywny. Więc wychodzimy sobie i usunę ten skrypt na razie z machine guna. Chciałem Wam tylko to uzmysłowić, jak to działa. I w playerze sobie włączymy skrypt. Tutaj sklirujemy. Co jeszcze możemy sobie wyświetlić? Na przykład w tym naszym graczu chcielibyśmy sobie zobaczyć, jaką ma pozycję ten nasz gracz. Widzimy tutaj, że ma minus tam 4 i 0,70 w Y. Ale żeby było łatwiej, to może w Y wpiszę mu jedynkę. Trochę go podniesiemy do góry. I teraz chcielibyśmy wyświetlić właśnie tą pozycję za pomocą tej metody debug.log. No to wracamy sobie tutaj i zamiast name chcemy dostać się do komponentu transform i sprawdzić pozycję. Ogólnie, jak wiemy, komponent transform to jest komponent i żeby dostać się do komponentów, używamy specjalnej metody getComponent, ale do tego jeszcze dojdziemy, także nie dzisiaj.
Ale komponent transform jest o tyle często używany, że mamy do niego taki skrót jakby. Więc żeby dostać się do komponentu transform, wystarczy wpisać po prostu transform. Widzimy tutaj już podpowiedzi, więc możemy wcisnąć tabulator. Teraz dajemy kropasa, ponieważ za pomocą tego transform dostajemy się do całego komponentu, tak? Zobaczcie, przejdziemy jeszcze raz tutaj, czyli wpisujemy transform i dostajemy się do tego wszystkiego, co tutaj jest, ale my chcemy poznać pozycję. Więc teraz musimy przejść do środka komponentu i wpisać pozycję. Więc wracamy tutaj i oczywiście w programowaniu i w klasach przechodzimy do klas podrzędnych i do różnych metod za pomocą kropki. Więc dajemy sobie teraz kropkę i wpisujemy position. I dzięki temu będziemy mogli wyświetlić pozycję naszego gracza. Więc wracamy teraz do Unity, włączamy play i zobaczcie, że dostajemy dokładnie te dane, które widzimy tutaj w komponencie, czyli minus 4, 93 i 1. No i super. Tak to właśnie działa. Tak samo zrobilibyśmy z rotacją i ze skalą, jeżeli chodzi o ten komponent. W przyszłości zobaczymy, jak dostawać się do innych komponentów, a na razie to nam wystarczy. Czyli jak widzicie, za pomocą tej metody Debug.Log będziemy sobie właśnie wyświetlać, debugować różne informacje w konsoli i tutaj wewnątrz nawiasu okrągłego właśnie podajemy argument, co chcemy w tej konsoli wyświetlić. Ale muszę Was ostrzec, taka bardzo ważna uwaga, jeżeli chodzi o tą metodę Debug.Log, to używamy jej tylko do sprawdzania czegoś, do debugowania. Jeżeli tylko coś sprawdzimy, to automatycznie ją usuwamy albo wykomentowujemy, żeby ona nie wykonywała się, ponieważ jest ona bardzo kosztowna dla naszego procesora. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, żeby ona była tutaj w grze, to musimy ją eliminować, ponieważ jeżeli zostawimy te debugi, to nasze FPS-y będą spadać. No i to jest oczywiście coś, czego chcemy unikać. Więc spokojnie stosujemy, kiedy potrzebujemy, a jak już nie potrzebujemy, to usuwamy.